Chciałbym coś ci opowiedzieć. Historię o lwie. Niewiele starszym od ciebie.
Chwilę, czy to znaczy, że to nie będzie o nas?
Jak bez nas to żadna historia, szkoda gadania.
Na długo zanim przeszli do historii, Mufasa i książę Taka, znany później jako Skaza, zostali braćmi.
Hej ty, jak masz na imię?
Mufasa!
Mówiłam, żebyś na mnie zaczekał.
Przecież nie możemy go tu zostawić!
Takie jest prawo, Taka. Król nie przyjmie przybłędy do stada.
Nie jestem przybłędą, tylko zabłądziłem.
Nie rozumiesz? Musimy strzec czystości rodu. Taka jest następcą tronu. Nie może zadawać się z obcymi.
Weź, tata, uratowałem mu życie! Zdradzę ci tajemnicę! Zawsze chciałem mieć brata!
Ja zawsze chciałem mieć brata. Ja zawsze chciałem mieć brata.
Czasem, gdy zawieje wiatr, wydaje mi się, że czuję zapach domu. Tylko przez chwilę.
Ty i Taka razem. To jest teraz twój dom. Musicie już ruszać. Znajdźcie swoje miejsce w kręgu życia.
<laughs> Krąg został przerwany. Może być tylko jeden, jedyny król.
Mufasa! Uciekaj!
Musimy walczyć razem.
Walka to pewna śmierć! Tak wśród słoni nie czuję się jak ryba w wodzie!
Wiesz, że będę cię bronił, mój bracie.
Mufasa!
Oj, gruba pomyłka! Hej, żyjemy! Dzięki mnie! Ocaliłem nas!
Tak mówisz?
Mufasa, król lew.